Republiki Południowej Afryki, Namibii oraz południowego Mozambiku. Jak pewnie zdążyli już Państwo zauważyć, w naszym zoo otrzymują one do jedzenia ryby. W środowisku naturalnym pingwiny żywią się niewielkimi rybami pelagicznymi, takimi jak na przykład szproty lub sardynki. W naszym zoo otrzymują do jedzenia trzy gatunki ryb. Są to gromadniki, niewielkie śledzie oraz szproty. Niektóre pingwiny odważnie pobierają pokarm bezpośrednio z ręki opiekunki, inne wolą go podnosić z podłoża. Mamy również taką grupę pingwinów, która najchętniej pobiera pokarm w wodzie. I to jest informacja dla tych z Państwa, którzy znajdują się na trapie naszego statku. Koleżanka pod koniec karmienia przejdzie na ostatni półwysep i będzie wtedy wrzucała ryby do wody. Warto wtedy przejść dwa poziomy niżej, żeby obserwować przez duże podwodne okna, jak świetnie pingwiny przystosowane są do wodnego trybu życia. Pingwiny przylądkowe należą do średniej wielkości pingwinów. Długość ich ciała to około sześćdziesiąt centymetrów. Masa dorosłych osobników waha się od około trzech do czterech kilogramów. Jeśli chcieliby Państwo odróżnić samce od samic, nie jest to niestety takie proste, dlatego że pingwiny przylądkowe nie wykazują wyraźnego dymorfizmu płciowego, to znaczy, że po zewnętrznych cechach osobnika nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy mamy do czynienia z samcem czy z samicą. Zdarza się, że samce są nieco większe, nieco bardziej krępe, samice są smuklejsze i mniejsze. Jednak nie jest to regułą, dlatego w naszym zoo, podobnie jak w wielu innych ośrodkach zajmujących się hodowlą pingwinów przylądkowych, oznaczamy płeć każdego pingwina na podstawie badań plamek. I właśnie po tym
Wiktor, teraz nie odzywam się w ogóle. Dawaj, co robimy z delfinem? Z delfinem. Tutaj pingwinki sobie pływają, jak widać.